No co, próbujemy Duck Warfare. Kolejne starcie. Nie ma co, trzeba atakować. Już tym razem będzie lepiej. Fight. 125. 125 dolarów. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Strasznie powoli lecą. O kurde, jeszcze te mobki. Są trudne. No ale dobra, nie ma co. Trzeba atakować. To będzie ciężka rozgrywka. Nie wiem, czy w poprzednim odcinku czasem nie przegrałem tej rozgrywki. <laughs> Co za giera. Spróbujemy tego maga pierwszy raz uruchomić, co go kupiłem ostatnio. On jest jakiś wolny. Dobra, czyli ten taki żołnierz. O kurde, forklifta mają. I tego wariata jednego. O kurde, panie. Żeby się nie okazało, że wtopa. No. Nie wygląda to ciekawie. Forklifta. No ale jak pokonamy tego forklifta, to raczej dokończymy już ten samochodzik. No i tak się zaraz stanie. Mają dwóch. Ja też mam dwóch. Mam trzech. Ten jest mocny. Mocny mobek. Znaczy mocny kaczor.
No i zwycięstwo, ewidentnie win. No dobra, to dajemy jeszcze jedną, czy sprawdzamy shop? 94 dolary, to na pewno nic nam się nie uda kupić. No może jakieś upgrade'y są. Nie ma. No tak. Set fight. No dawajcie, dawajcie. Zombie wyjadą z forkliftem. Czyli jak nie mam mobów, ale nie no, w sumie, żeby zrobić sobie maga, to muszę. O kurde, ale jaja. Wrzucił mojego tego kaczorka. Niesłychane. I za każdym razem wyrzuca. Ale jaja. To będzie trudne jednak. No ale dobra, nie ma co się załamywać. Tego się spodziewałem. Właśnie miałem mówić, byleby nie wywalił dwóch naraz. No i co? I wywalił dwa naraz. Okej.
To chyba będzie porażka, niestety. Ale wywala też swoich, także to jest pocieszające. Wow, to takie buty. Czy on teraz mnie atakuje? O kurde, ale nie mamy szans. Ej, no cóż, you lose. No co teraz? Co teraz, panie ładny? Będę się zastanawiał nad tym, czy chcę podjąć jeszcze jedną próbę. W każdym razie polecam tą grę. Jest fajna. Niestety jest płatna. Ja jako Janusz biznesu skorzystałem z usługi 0PLN w sklepie Google'a, dlatego tę grę mam, ale zaraz ją odinstaluję najprawdopodobniej, bo no, po tym, co dzisiaj zobaczyłem, to nie wydaje mi się, żebym wymyślił, co zrobić lepiej. Narka.